You hear a sound, but no one is around. You're on your own. You better watch out, look out. It's right in your footsteps. Watch out right now. It's breathing on your neck.
Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina, kinowe pomioty drą ryja. Sorry, gospo kina drze ryja, ale kinowe pomioty są gdzieś na tym świecie i nawet je widzę. A one są chyba takie y, y, drzewne. Y, tak, zaczynamy z kinowymi pomiotami. Tfu, z gospodarczą kiną. A rzeczywiście mam tylko jednego tego. Lipa. E, no ale nic, nieważne. Mm. Zaczynamy oczywiście dalej. Y Jezu, nie wypowiem się. Startujemy dalej z odcinkiem ze Spora. Właśnie w tej jakże nowej, zacnej fazie. No w ogóle to, on miał zawsze wypadający odbyt, ale on zawsze różowy? Nie ogarniam tych postaci, ale spoko. Oczywiście w tej fazie post postaramy się za wszelką cenę być przedsiębiorczymi, czyli jednych będziemy rozwalać, z jednymi będziemy się zaprzyjaźniać. I tak w kółeczko. A na razie się rozmnóżmy. Co my tutaj w ogóle mamy? Tak, tak, wiem, planista plemienny dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, dobra. Zajrzyjmy sobie do kinowych. Podobno właśnie możemy się z nimi zatentegować, ale to poczekajmy, aż mi się, że tak powiem, jajeczko wykluje. Czy aż te, te małe urosną. Ja nie wiem, co one wyczyli, ale one są słodkie. Ojo, jakie mam wielkie oczka. Ojojoj. Jestem taką małą słodź... Eee, mm, mm, eee, no. Eee, <coughs> what the f... O, kinowe pomioty. Z nimi się na bank zaprzyjaźnimy, no bo to są kinowe pomioty, które się tutaj też osiedliły się. Czy są taki, wiecie, trochę powrót w czasie, bo tak naprawdę ja się kinowymi pomiotami osiedliłam wcześniej. Teraz teoretycznie gospokiną się osiedliłam wcześniej i teraz kinowe pomioty się zasiedlają po raz kolejny, co jest troszkę dziwne. Ale konkurencyjne plemię, no spoko. Yy, tylko będziemy się z nimi przyjaźnić, więc oni nie do końca będą taką konkurencją. Ale żeby to zrobić, to by nam się przydało jakieś trąby do grania, czy whatever. Mm.
Idźcie też po jedzenie. A ty jeszcze jesteś małym słodziaczkiem różowym, no. Ja i urosłeś. Już nie jesteś taki słodki. W sumie taka słodka nie jesteś. Jak wolno to żarcie leci. No. Nie, bo chcę poczekać, kupić sobie chociaż trąbę, nie? Mamy już trąbę. Marakasy mamy. No to, to jeden ciul, że tak brzydko powiem. Ale trzeba poczekać, aż nam przyniosą żarcie. Na razie mamy szesnaście, potrzeba dwudziestu pięciu. Rozejrzyjmy się tu po świecie. Można sobie rzeczywiście będzie przytentegować jakiegoś tego przydupaska. Co to jest w ogóle? Coś dziwnego, no ale spoko. Mamy już dwadzieścia cztery. Dziwne, że tu są kinowe pomioty i tam też są kinowe pomioty, ale no cóż. Różne dzi- dziwne rzeczy się dzieją. W ogóle czemu jestem jakaś różowa, w sensie jakiś taki kolor mam, a kinowy pomiot jakiś taki sraczkowaty. A to, co ty... Serio? Pijankę? Okej. No, składać ofiarę. Nie, składaj. Nie, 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 nie czas jedzenia. Nie, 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 dobra. Marakasy trzeba pierdyknąć. I w sumie wiecie co? Wyślijmy jednego. Niech spróbuję tego oswoić. Jestem ciekawa, jak to... Jak to będzie wyglądać tak. Ja nie wiem, co oni tam kminią. Zobaczmy, jak to wygląda. Podchodzi, bierze kostkę. Nie, to naprawdę takie przyjacielskie zachowania. Zapędza go do zagrody, no spoko. Ale trzeba będzie jeszcze jednego i tak, tak otentegować. Czy oni nie są prezent dla nas? Byłoby miło, nie powiem. Aha, oni się osiedlili tutaj. Tam sobie jeszcze takiego jednego oswoiła. Aha, nie mamy wystarczającej jednostek jedzenia. Czy ktoś coś tu teraz niesie? Niesiesz, dobra. To osiedlimy sobie jeszcze jednego.
No, come on. Czemu nie mogę jeszcze wziąć jajek? Ci co tu przychodzą, jak u, jakby u siebie byli, no ale... W sumie to są u siebie i to są kinowe i to, więc... Ale dobra, yy, bierzmy swoje plemię. Aha, czekajcie, niech tamten zagoni tego dużego jeszcze nam tutaj do... Do jaka muza? Jakiś Indiana Jones czy coś. Dobra. Bierzcie marakasy. Ja zaznaczyłem całe plemię, nie? Wszyscy po marakasy. Wszyscy by coś też mogli zjeść w sumie. E, gdzie ty wylazłeś z tego? Włazić tutaj, kurwa, i jaja składać, a nie. No, bierzcie maraku... Marakasy w sensie. E, e, halo. Oni coś nie ogarnęli, co mają robić, więc dajmy sobie każdemu po kolei. I tyle. No, bierz marakasa. Aha, bo ty jeszcze chyba jedzenie odnosisz. Trzy dni później. Tamci się tam tentegują w tym. Nie mam pytań. Bierz marakutacha i idziemy. Dobra, plemię idzie do brązowego. U. Epicki stwór niefajny. Cześć, przyszliśmy się z wami zakumplować. Dziesięć! Dziesięć! Uhu! Dobra.
No się fajnie bawią chłopaki. No zobacz. Dobra. Tu mamy już przyjaciół. Więc idziemy dość... Dobra, to już widzieliśmy, zostajemy totem. To też już widzieliśmy. Mm. Przede wszystkim pochodnia. I dobra, trzeba jedzenia nazbierać. Kurde, tam kolejny jakiś epicki stwór. Jesus Christ. Nie, wiecie co? To ten jeden pójdzie tutaj zbierać, a ten jeden pójdzie pójdzie zbierać tam, no. Trzeba dozbierać, trzeba nam jeszcze postawić e, trąbity i trzeba nam rozmnożyć kolegów w wiosce. Jeden marakutas w łapie, drugi ten. Drugi niesie żarcie, spoko. Zbliżamy się na, na drogę tutaj przyjazną, więc teraz trzeba będzie kogoś rozdupczyć. Kogo my tutaj w ogóle mamy? Zobaczmy sobie. To coś wygląda jak kinowe pomioty. Again. Ej, mamy same kinowe pomioty na świecie, ogarniacie to? No nic, no cóż, no część trzeba będzie rozwalić, tyle, ale... Trochę taka lipa. A bo jeszcze te kije trzeba im zrobić, kurwa. Wtedy mi się będzie lepiej zbierać. I chyba szybciej. Z dwadzieścia. Składaj, składaj, składaj. Dobra. Weźcie sobie po kiju. Co wam się łatwiej zbierało.
Albo wiecie co? A nie. Yy... Szlak. Gdzie tutaj mogę zbierać jedzenie? Idźcie, zbierajcie, tutaj trzeba rozmnożyć nam. Tak z ciekawości ziom zapytał, co ty robisz, mógłbyś zbierać. I ty z tym marakutachem weź sobie kija. I też idź. Nie, nie, weź kija, weź kija. Na początek weź kija. Jak już będziemy mieć wszystkich, to ich uzbroimy w pochodnie i idziemy palić różowego. Bo większość trąbitów tu ma jakiegoś z oszczepem. No coś, coś mi się tu za bardzo panoszą, więc... Ty idź sobie zjedz, ty też sobie zjedz. Wodzu, ty też idź sobie zjedz. Dobra, i możemy... Wszyscy biorą pochodnie. Które plemię chcemy niby atakować? Trzymującą pochodnie, ty też. Ty też. Ty też. Nie, nie, nie. Się tłuką, ale wierżniemy ich zaraz. Dobra, jeszcze tutaj dwóch nam się zajmuje jedzeniem, niech biorą pochodnie w dłoń. No i co? No i sru na tego.
W sumie niepotrzebnie ich ostrzegłam, mogłam na początek sobie tutaj gdzieś dotrzeć. Aha, moje plemię nie ogarnęło, co ma zrobić. No, mam nadzieję, że damy im radę. Kurde, za mocne zrobiłam te kinowe pomioty. Dobrze, dobrze, lejcie ich, lejcie. Nawalajcie, nawalajcie. Jeszcze mi tam dzikie zwierzęta próbujące wykraść moją żywność pod siebie, naprawdę. Czemu dwóch w ogóle moich ma marakasy? To jest jakiś absurd. Dobra, palimy im chatę. Może się nie zdążą rozmnożyć. Chociaż im tam żarcie podkrada. Już to jest moje żarcie, nikt go nie rusza, nie ogarniam tego. No nic, no dobra. Spalmy im tą wioskę i tyle. Dobra. Miałam się bić z różowymi, wydaje mi się, że będę się musiała z różowymi zaprzyjaźnić. E, chociażby ze względu na to, że całe plemię niech wraca do domku. Z racji tego, że zieloni już nas nie lubią. Plemię wracać. Z racji tego, że no właśnie zielony nas, nas już nie lubi i trzeba by było włożyć wiele energii, żeby coś z nim zrobić, a, a różowy jest spoko loko, luz i spontan. Eee, Leczące nam się zdecydowanie przydadzą. Czemu kurde nie dostaliśmy oszczepów? Jakaś lipa. No dobra, spróbujmy zobaczyć, co, co, co nowego możemy sobie założyć. Yy, czy my coś z tego mamy? Mamy zbieractwo na poziomie trzecim. Wywalamy, bierzemy sobie. Chociaż wiecie co, ten kapelutek jest śliczny. Prawie. Mm. To mogę wywalić. To sobie założymy tutaj. Okej. Co my w ogóle mamy z masek? Mamy założoną tą na walkę dwa, to jest walka poziom piąty. To zdecydowanie nam się przyda. Walka też towarzystwo trzeci, mamy towarzystwo na czwartym, więc to nam się nie przyda. Wytrzymałość poziom piąty, wytrzymałość mamy trzeci. Gdzie my założyliśmy maskę wytrzymałości? Ja w ogóle gdzieś mamy? Czy tam może wytrzymałość nam to dawało? To nam daje wytrzymałość trzeci, to, to spada. Bierzemy sobie tą wytrzymałość poziom piąty. Yy, towarzyskie trzeci, walka trzeci, tego nie chcemy. Tego też nie chcemy. Tego też nie chcemy. Dobra, wsio. Mamy panią w kapelusiku, która, która jest, myślę, dokokszona jak na ten moment. Jak w ogóle stoimy tutaj z czasem. Myślę, że jak na początek. Co to było, to ja nie wiem, ale spoko. Natomiast weź sobie kije zbierackie. E, Talibku, jakbyś tak mogła się na razie teges szmeges. To przede wszystkim idź zjeść, później możesz wziąć też kij zbieracki i ruszyć zbierać, a wy oczywiście już ruszacie na zbiory. I tak nie włączam przeglądarki tym razem. A zawsze o tym pamiętałam, no szlak by to. A nie, czekaj, ty miałeś iść zjeść. Wy mieliście iść zbierać.
Dobra. Dobra, myślę, że na dzisiaj sobie możemy na tym etapie zakończyć. W kolejnym odcinku weźmiemy się za unicestwianie zielonego i przyjaźnienie się z fioletowym, czy tam różowym, czy jak go zwał, tak go zwał. No i pewnie będziemy kończyć jakąś fazę. Także to nam poszło w miarę szybko i sprawnie. Także co? Komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was Kina, trzymajcie się i cześć!